Chciałbym Wam pokazać, jak wyglądają głośniki fabryczne z Lexusa U X, w tym przypadku dwieście pięćdziesiąt H, i jak się one prezentują w porównaniu do głośników, którymi je zastąpimy. Tu mamy głośnik z deski rozdzielczej, średnio wysokotonowy. Tak to właśnie wygląda. Produkcji Panasonica, a plastikowy, mała membrana, również plastikowa. Tu mamy głośnik z drzwi tylnych, znany również z innych Toyot i Lexusów. piętnaście centymetrów, plastikowy kosz, minimalny, bardzo małej wielkości układ magnetyczny, również produkcja Panasonic, bardzo niska waga. I drzwi przednie, nieco większy, dla porównania około osiemnaście centymetrów głośnik, również produkcji Panasonica, również plastikowy kosz, bardzo małej wielkości układ magnetyczny, jak w słuchawkach dosłownie. I tak się to prezentuje. I analogicznie wymieniamy je na drzwi dwadzieścia centymetrów, Helix Compose i trzy, sto watów R M S-u. Potężny głośnik, duży układ magnetyczny, fajna membrana, dobre zawieszenie, górne i dolne. Głośnik waży naprawdę sporo, aż ciężko go podnieść jedną ręką. Także mogę Wam go jeszcze odwrócić, żeby porównać wizualnie do fabrycznego głośnika. Także to porównanie prezentuję. Głośnik do drzwi tylnych, czyli znany i lubiany Focal I C sto sześćdziesiąt pięć, to, czyli zestaw dedykowany do Toyot i Lexusów z takim specjalnym tweeterem, który jest skierowany do góry, aby lepsze były wrażenia odsłuchowe wysokich tonów z drzwi, kiedy nie mamy odseparowanego zestawu z głośnikiem wysokotonowym. Tutaj mamy w głośniku koaksjalnym wbudowane to z taką membraną właśnie wklęsłą, co jest dość nietypowe w tego typu głośnikach. Układ magnetyczny również dość pokaźny, jak możecie zaobserwować, porównać. Tak się to prezentuje. I głośnik, który powędruje w deskę, również koaksjalny Helix Compose i trzy. Bardzo dobrze wykonany głośnik z układem magnetycznym znacznie większym również niż w przypadku głośnika, którym go zastępujemy. osiemdziesiąt watów R M S-u. Tak się prezentują te głośniki. Jak już je zamontujemy, zaprezentujemy Wam, jak to wygląda w pojeździe. Zapraszamy na takie realizacje. Top Auto, Helix i Focal. Dzięki.